Siema, wyszedłem z domu i patrzę, a tu jakieś miasto za mną się buduje. Idę to sprawdzić. O, jakaś farma, a obok namiot, fajne.
Ej, trochę głos mi się zmieni, nie wiem, co się stało, a.
Dobra, idziemy dalej, a obok jakaś farma świń i fontanna.
Mierny, a. Ej kurde, ciągle głos mi się zmienia, co jest?
Dobra, never mind, idziemy dalej, a tu jakiś strażnik Bydgoszczy i tak trochę nie wygląda mi na groźnego, ale okej. Dzielnica Grzesiu, okej. Lorek, a kto to taki? Nowo otwarty supermarket? Jedyne co tu widzę to słoik na robale, w którym nie ma robali i namiot. Ale zapewne chodzi o to, więc tu idziemy.
Witam pana serdecznie.
O, a co to jakiś pierwszy klient? No witam, jak panu dzień dzisiaj mija? Okej, rozumiem, dzięki za odpowiedź. Dobra, ja bym kupił Mystery Boxa i do tego coś przy kasie. Cukierki, cegiełki? Brzmi zachęcająco, biorę.
Siema mordeczko UW.
Masz pieniądze, a nie jakieś uwu sruwu. No dawaj mi to. No a gdzie moje rzeczy, halo, ten sklep to jeden wielki skam. Oddawaj, szczurze zafajdany, przecież zapłaciłem. Ajd stąd i tu nie wrócę. Tam widzę jakiś fajny zamek, muszę to sprawdzić, więc idę. Wielki fort fajnej armii bydgoskiej. Zamknięty zagranie w RP, zgaduję, że to Imon, hahaha, nie myliłem się, więc teraz go pobiję i stąd idę, nara. Okej, to pa.